Szufla, z tej strony Tolek. W dzisiejszym filmie zakręcimy się na chuja, huśtawce. Będzie to nagrane z perspektywy widza. A oto cała relacja. Będziemy się teraz rozkręcać na żywo. Ja, Tolek, będę wam relacjonował, jakie mam odczucia w ciele. O, klawo. Uhu! Powiem wam, że na razie odczuwam jednostkę. Kręcę się. A, a, a! Kurwa! Gniecie krzesło!
Ja pierdolę.